Cześć, witajcie, z tej strony Maniak. Ten film jest po części fragmentem filmu z prezentacji Xbox One Elite. Przedstawię Wam specjalny kontroler do konsoli Xbox One zwany Pro. Jest on dla bardziej wymagających graczy. Wszystko w nim można sobie skonfigurować, poprzekładać i naprawdę świetnie się go trzyma w ręku. Zapraszam. No i oto wyłania się nam ten piękny oto kontroler Pro, który naprawdę świetnie, ale to świetnie leży w dłoni. I tak w naszym kontrolerze Pro możemy sobie wszystko skonfigurować według naszych potrzeb poprzez grzybki wklęsłe na wypukłe. Możemy sobie zamienić, mamy dwa rodzaje. Te są wypukłe. Jedne już były wklęsłe w zestawie oraz drugie są też wklęsłe, troszkę, troszkę są po prostu dłuższe w tym momencie. Jak widzimy, grzybek jest po prostu dłuższy. Możemy na przykład coś takiego sobie zrobić. O. Albo odwrotnie. Dwa grzybki wklęsłe. Tak naprawdę jak chcemy, tak sobie zrobimy. Krzyżaka też można sobie wymienić. Nową, nowością jest oto taki krzyżak, który wydawało mi się, że nie będzie tak dobry jak klasyczny, ale jak najbardziej daje sobie radę. Jak i jeden, taki drugi możemy sobie po prostu wymienić. Bardzo fajne, że to jest, są metalowe części i one po prostu zaskakują na magnes w kontrolerze. Pyk. Więc można sobie to wszystko ładnie skonfigurować.
Z tyłu mamy łopatki, które tak samo reagują na magnes. Możemy je sobie też bezproblemowo wyjąć, zostawić sobie dolne albo po prostu górne. Tak samo są metalowe. Tutaj mamy dwa przyciski do blokady triggerów. W ten sposób mamy płytszy nacisk, co po prostu przekłada się na grę, że szybciej na przykład strzelimy w Gears of War. Więc tak by się oto ten padzik przedstawiał. Ta część jest plastikowa, mimo że jest w kolorze srebrnym. Tutaj te części są metalowe. No i w sam pad nic w nim nie skrzypi. Jest naprawdę elegancką, fajną, ekskluzywną sprawą. Tutaj klasyczne mamy wejście na paluszki. W konsoli jest specjalna aplikacja, gdzie możemy sobie skonfigurować tego padzika z daną naszą grą, na przykład Forza, Forza sześć, Gears of War Remake. Tutaj też na padzie jest przełącznik jedynka, dwójka. W każdym momencie możemy sobie przełączyć konfigurację, która będzie zapamiętana, jaką sobie ustawimy. No i tutaj z nowości jest tutaj mini jack, w który w pierwotnym padzie jego nie było. Wziąłem padzika klasycznego, jasno widać, że jacka on nie posiada. Jest troszkę, zdecydowanie, znaczy nie troszkę, jest zdecydowanie lżejszy od pada Pro. No ze względu na to, że te wszystkie wykończenia, łopatki, jak i krzyżyk, jak i tutaj te analogi są po prostu metalowe. Ten fragment, który jest na srebrno pomalowany, to jest po prostu farba srebrna, nie jest to już metalowe. Naprawdę świetnie się go trzyma, jest, jest mega, naprawdę. Więc sami możecie sobie porównać. Ten jest pad z Day One Edition, czyli w dniu premiery musiał być zakupiony Xbox. Jest zdecydowanie lżejszy i co ciekawsza, posłuchajcie, wszystko skrzypi w nim. A w Pro, nie naciskając nic, Nic. Nic po prostu w nim nie skrzypi. Wejdziemy teraz w aplikację, gdzie będziemy mogli ustawić naszego pada Pro. Kontroler bezprzewodowy Xbox Elite zaprojektowany we współpracy z graczami na poziomie zawodowym. Kontroler bezprzewodowy Xbox Elite odblokowuje Twój pełny potencjał i dostosowuje się do Twojego unikalnego stylu gry. Doświadczysz rewolucyjnej dokładności, szybkości oraz dopasowania stylu, które poprawią znacznie Twoje wcześniejsze doświadczenia. To tak jak mówiłem wcześniej, można wymieniać sobie grzybki na wklęsłe, większe, wypukłe lub krzyżak na jeden albo drugi. Opcje pada kierunkowego dopasowane do Twojego stylu gry, czyli możemy, tak jak mówię, wymienić, podmienić krzyżaka na jednego albo drugiego. Dużo lepsza kontrola. Dzięki nowym wymiennym łopatkom możesz wykonać skomplikowany skok, wycelować i strzelać. Przymocuj maksymalnie cztery łopatki i przypisz im szeroki zakres funkcji. Blokada spustów. Użyj przełącznika z tyłu kontrolera, aby zablokować spusty, szybciej strzelać i zaoszczędzać czas. Spusty są blokowane i przygotowane do kolejnego strzału. Kontrola jest w Twoich rękach. Spersonalizuj swój kontroler nawet bardziej dzięki tej aplikacji. Dostosuj czułość spustów i drążków. Przepisz jakikolwiek z czternastu funkcji do przycisków A, B, X, Y, łopatek pada kierunkowego, spustów i kliknięcia drążków. Możesz nawet zmienić jasność swojego przycisku Xbox. Ok, więc rozpoczynamy aktualizację naszego padzika. zero nagle sto, piękna magia YouTube'a. Dodaj nazwę, spersonalizuj swój kontroler i dodaj mu osobowość, nadając mu swoją nazwę. Proszę bardzo. Może niech będzie Maniak Pro? Nawet nie tak źle.
No i dobra, mamy już swego pada. No i bardzo fajnie, teraz weszliśmy w konfigurację i możemy pod jedynką, dwójką skonfigurować lub przypisać daną konfigurację w grze, na przykład Forza, Gears of War Ultimate Edition, Halo pięć i inne widzę tytuły Microsoftu, ale też można stworzyć swoją konfigurację, która widnieje na samym początku. Jak tworzymy swoją konfigurację, to możemy tak: mapowanie przycisków, lewy drążek, prawy drążek, spusty, wibracje oraz jasność przycisku Xbox. Wibracje, przesuń suwaki, aby dostosować i poczuć intensywność wibracji. No zdecydowanie jest tutaj różnica, jeżeli jest na maksa, a jak zminiaturyzuję to na minimum. Podczas grania pad lepiej trzyma mi się w dłoni, nic nie trzeszczy, wszystko można sobie ustawić do własnych potrzeb. Każdy profil utworzony w aplikacji jest przechowywany w chmurze, a dwa profile można zapisać bezpośrednio w kontrolerze. Fajna zabawka za odpowiednią cenę. Dzięki za uwagę, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam, cześć!